Czy czujesz się zmęczony, mimo że dobrze się wyspałeś? A może ci brakuje energii lub humoru? Przyczyna może być bliżej niż myślisz. Mówi się, że jelita to nasz drugi mózg i to prawda. To w nich produkowane są hormony szczęścia, a ich zdrowie decyduje o twojej odporności i samopoczuciu. Jak o nie dbać? To naprawdę proste. Pomyśl o nich jak o ogrodzie. Musisz go podlewać, woda, dostarczać mu odpowiedniego nawozu, błonnik i zasiać dobre roślinki, probiotyki. Wodę to wiesz, gdzie szukać. Natomiast błonnik znajdziesz w owocach i warzywach, w pełnoziarnistych produktach, a probiotyki w kiszonkach, jogurtach i kefirach. Zacznij od małych kroków. Dodaj do diety jedną porcję kiszonek dziennie. Jedz warzywa i owoce i pij wodę, a twoje jelita na pewno ci podziękują. Pamiętaj, zdrowe jelita to podstawa zdrowego stylu życia. Zaobserwuj mnie po więcej takich prostych porad.